Kapitan podał holownikom prognozę pogody. Ostrzegł, że z północy nadciąga silny wiatr.
Bez względu na wiatr musimy wykonać swoją pracę. Jednak będzie nam trochę trudniej niż zwykle.
Holowanie przy silnym wietrze nie wymaga wysiłku. <laughs>
Dość tych żartów. Nie widzisz, że mamy sytuację awaryjną?
Awaryjną?
Tak jest. Statek oceaniczny, księżniczka Olga, ma zepsuty ster i blokuje wejście do portu.
Zepsuty ster? To znaczy, że nie może kierować.
Właśnie. Musicie przyholować ją do naprawy.
Holowanie statku z zepsutym sterem przy silnym wietrze to niezwykle trudne zadanie.
Możemy pomóc?
W normalnej sytuacji wolałbym nie angażować małych holowników, ale dziś przyda się każda pomoc.
Hurra!
Nie zawiedziemy cię, kapitanie!
Próbowałem wezwać na pomoc flotę Zero, ale nie mogłem się połączyć. Grosiku, poszukaj Mędrka. Powiedz mu, że potrzebna nam jest ich pomoc w holowaniu księżniczki Olgi do portu.
Tak jest, kapitanie!
Do zobaczenia, Grosiku! Nie mogę się doczekać, żeby zmierzyć się z wiatrem.
Mędrku, wszędzie cię szukałem.
No to mnie znalazłeś.
Musimy wprowadzić księżniczkę Olgę do portu.
Wiem o tym. Herkules koniecznie chce wprowadzić ją przez południowe wejście.
Herkules wie, co robi.
Ja mam inne zdanie na ten temat.
Nie przypłynąłem, żeby się kłócić. Jesteś nam potrzebny.
Słyszałem już.
Przy takim wietrze potrzebujemy dodatkowego holownika. Pomożesz nam?
Cóż, rozmawiałem z Herkulesem, ale on nie chciał przyjąć mojej rady.
Mędrku.
Jeśli wprowadzicie ją przez północne wejście, tak jak radziłem, kto wie, może wam pomogę.
Mędrku, zaczekaj, potrzebujemy cię!
Znasz to powiedzenie, Grosiku. Statek, który wszystko wie, pierwszy ląduje na dnie.
Słyszycie? Wiatr się zrywa.
Musimy wypłynąć.
Grosik z Mędrkiem powinni już tu być.
Widzę Grosika.
Jesteście gotowi? To płyniemy!
Miałeś przyprowadzić Mędrka!
Nie przypłynie, chyba że wprowadzimy księżniczkę Olgę przez północne wejście.
Myśli, że zna się na pracy Herkulesa lepiej niż Herkules.
A niech to, co za dzień!
Nie martwcie się, ja i Grosik to nie mała pomoc.
Racja! Jesteśmy silni. Bez trudu wprowadzimy księżniczkę Olgę do portu.
Dla naszej floty niestraszne kłopoty.
Herkules i Gwiezdna Flota wytężają wszystkie siły, by wprowadzić księżniczkę do portu. Przy takim wietrze nie jest to łatwe.
Gwiezdna Floto, musimy utrzymać kurs!
Robimy wszystko, co w naszej mocy!
Ten wiatr jest naprawdę straszny. Spycha mnie na bok. Ojej, co za kompromitacja.
Patrzcie, wiatr miota nimi jak zeschłymi liśćmi. Gdyby mnie posłuchali i wprowadzili ją od północy.
Hej, mędrku! Przestań w końcu cieszyć się z niepowodzeń innych.
Tak, lepiej byś zrobił, gdybyś nam pomógł!
Co? Nie będę się wtrącał w pracę tak doborowej drużyny, o nie!
Nie utrzymam jej! Jest za ciężka, spycha nas!
Jest za silny wiatr dla tak małych holowników.
Grosiku, Promyczku! Odsuńcie się, zanim stanie się wam krzywda!
Nie, obiecaliśmy, że pomożemy. Ach!
Co to było?
Ojej, chyba mam kłopoty.
Co tam się dzieje?
Spycha mnie wiatr!
Nadchodzi flota zero, bo czas na bohatera!
Nie mogę się zatrzymać! Rozbiję się! O!
Promyczku!
Nic ci nie jest?
Wszystko w porządku!
Nie trzęście kominami! Mędrek jest z wami! Wszyscy razem i pchamy! Świetnie, Zbyszku! A teraz ją przycumujmy!
Jeszcze chwilę, trzymajcie ją mocno.
Jest już bezpieczna. Dobra robota, chłopcy.
Dziękujemy za pomoc, mędrku! Tobie też, Zbyszku! Jesteście prawdziwymi bohaterami!
Nie! Powinienem wiedzieć, że nie tylko ja mogę mieć rację. Nic ci się nie stało, Promyczku?
Nie, trochę farby i będę jak nowa.
To dobrze. Z trudnością przechodzi mi to przez komin, ale naprawdę wstyd mi, że byłem taki uparty. Przepraszam cię, Grosiku.
Nie przejmuj się tym. Najważniejsze, że wprowadziliśmy Olgę do portu. Jak ci się podobało dokowanie statku, Promyczku?
Wolałabym, żeby następnym razem nie było takiego wiatru.
Ja też sam nie mógłbym sobie z nim poradzić.
Ej, czyżbyście korzystali z zasłużonego odpoczynku?
Cześć, Mędrku!
Cześć, mędrku!
Muszę wam powiedzieć, że nawet największe holowniki bywają słabsze od wiatru.
Naprawdę?
Chodźcie, pokażę wam kilka sposobów holowania podczas wiatru.
Dzięki! Wcale nie jesteś taki zły, mędrku.
Możliwe, ale nie rozgłaszajcie tego dobrze. Muszę jakoś chronić swoją reputację.
<laughs> Nie zdradzimy cię!
No to chodźcie.